Czy kot domowy musi mieć kocięta? Bardzo często, to znaczy szczególnie od ludzi starszej daty, to znaczy starszej daty, od ludzi, którzy żyją już dłuższy czas, a najczęściej oni tą wiedzę pozyskują od lekarzy weterynarii też starszej daty, yy, możemy przeczytać, możemy usłyszeć, że yy, kotka musi zajść w ciążę, musi dojść do penetracji, kocur musi kotkę pokryć, musi dojść do zapłodnienia i musi dojść do urodzenia kociąt, żeby kotka była zadowolona, szczęśliwa, zdrowa fizycznie i zdrowa psychicznie. Że kotka musi przejść cykl rozrodczy, żeby była stabilna psychicznie. Niestety na tego typu twierdzenia nie ma żadnych podstaw naukowych. Nie ma żadnych dowodów na to, że kotka wykastrowana i nie mająca ani rujki, ani ciąży jest niestabilna psychicznie, niestabilna emocjonalnie i, i nieprzewidywalna i jakby wymaga jakiejś terapii czy, czy jakiegoś wsparcia medycznego. I nie ma też dowodów na to, że kotka musi mieć kocięta, musi je urodzić. Trzeba brać pod uwagę, że koty domowe stabilność psychiczną i emocjonalną osiągają w okolicy dwóch i pół, trzeciego roku życia. Jeżeli kotka zachodzi w ciążę w wieku trzech miesięcy, czterech miesięcy, to na pewno nie jest psychicznie dojrzała. Kot nie potrzebuje ciąży, żeby dojrzeć. Kastracja usuwa macicę, usuwa jajniki i po około czterech do ośmiu tygodni organizm wycisza się z hormonów, a kot dalej funkcjonuje. Organizm dalej rośnie, nadnercza produkują dalej pewną dawkę hormonów, szkielet rośnie też prawidłowo, nie ma żadnych racjonalnych, naukowych dowodów na to, że kastracja w wieku trzech czterech miesięcy to jest kastracja szkodliwa, zła i źle wpływająca ani na stan zdrowia fizycznego, ani na stan, stan psychiczny, ani negatywnie, ani nie powoduje to żadnego rodzaju ujmy w zachowaniu. Mamy w, jakby w naszej praktyce, w doświadczeniu niestety kotki w wieku trzech czterech miesięcy, które były zapładniane przez swoje rodzeństwo, przez swojego brata, e, czyli były fizycznie w stanie, były na tyle fizycznie w stanie dojrzeć, żeby zajść w wieku trzech czterech miesięcy w ciążę. Tym samym w tym wieku kastracja jest do dokonania.
Różni będą lekarze i będą mieli różne poglądy. My uśredniamy i twierdzimy wraz z projektem Kocie Porady, że kastracja od trzeciego miesiąca życia po podwójnym zaszczepieniu jest jak najbardziej prawidłowa. Zwlekanie dłużej, pojawią się problemy i choroby hormonozależne, problemy z listwą mleczną, problemy z zaburzeniami hormonalnymi związane z macicą, z jajnikami. Mogą się pojawić zmiany rakowe, torbiele. Przez to, że kot domowy jest gatunkiem udomowionym, jego cykl rozrodczy jest skrajnie mocno przyspieszony. Pobudzenie hormonalne jest też skrajnie mocno podwyższone i pobudzone. Dlatego kotki w wieku trzech czterech miesięcy potrafią mieć ruje, potrafią zachodzić w tym wieku w ciążę. Już nie mówiąc o tym, że one psychicznie same są kociętami i nie są w stanie tak naprawdę prawidłowo odchować takiego miotu. Z reguły takie młode ciąże kończą się na porzuceniu kociąt lub na zagryzieniu kociąt. Kotka po prostu jest psychicznie niedojrzała do bycia matką. Kastracja w wieku trzech czterech miesięcy jest standardem i powinna być wykonywania, wykonywana bez większych, bez większej zwłoki. Jeżeli chcielibyśmy porównywać kota domowego do żbika afrykańskiego, czyli jego bezpośredniego przodka, to tam kotki, z tego co jest to zgodne z informacjami, które przeczytałem, to kotka zachodzi realnie w ciążę, jakby jest matką w okolicy roku, półtorej. W przypadku kota domowego brak zajścia w ciążę do roku, półtorej niestety spowodowałoby wystąpienie zaburzeń hormonalnych związanych no niestety z bardzo dużą, intensywną produkcją hormonalną wynikającą z udomowienia gatunku. Takie są konsekwencje hodowlane, bo pamiętajcie, że kot domowy jest gatunkiem hodowlanym, gatunkiem selekcjonowanym przez człowieka, żeby człowiek osiągał w wyniku, w wyniku tej hodowli zwyczajnie korzyści. Dzięki za wysłuchanie, do zobaczenia na kolejnych filmikach.